Na razie.
Drodzy widzowie Siewietv, jest dzisiaj ze mną na wystawie stołów wielkanocnych w Sieradzu starosta sieradzki, pan Mariusz Bądzior.
Redaktor.
Panie starosto, czy zechce pan powiedzieć kilka słów na temat tej wystawy, bo wiem, że to już tradycja, tak jest, jest to tradycją organizowanie właśnie co roku przed Wielkanocą takich stołów cudownych, kolorowych, smakowitych <laughs> niesamowicie.
Tak, oczywiście pani redaktor, to już są czternaście stoły, czyli czternaście lat yy, wieńczymy tą tradycję i, i tak jak widać, ogromne jest zainteresowanie mieszkańców yy, tutaj Sieradza, yy, ościennych nawet powiatów, bo spotykam ludzi z ościennych powiatów i naprawdę to, co yy, gminy, to, co koła gospodyń wiejskich przygotowują, to są pyszności i cudowności, tak bym powiedział.
Tak, to prawda, <laughs> to prawda.
Jak czternaście lat na te, te stoły zawsze otwieramy, za każdym razem nie powtórzył się żaden stół. Za każdym razem jest coś nowego, coś innego.
Coś innego.
Wiadomo, pewne potrawy są stałe, ale kreatywność pań, które to robią, jest ogromna.
Super, świetnie. No nie będę ukrywała, że to jest naprawdę cudowny pomysł, organizowanie tego typu imprez. Zresztą myślę, no o czym świadczy ilość przewijających się tutaj osób, prawda? Także
Oczywiście.
o, nawet widzicie Państwo, tutaj tak się ludzie przewijają, że pan starosta nie ma czasu ani na porządny wywiad, ani pożegnać się z gośćmi, prawda?
Poczekaj chwilę.
No ale to wiadomo, samo życie. <clears throat> Panie starosto, mam nadzieję, że w przyszłych latach też będą takie imprezy organizowane.
Nie no, są dwie takie imprezy, które weszły w całość powiatu. To są imprezy wieńczące tak naprawdę wszystkie gminy. Są to stoły wielkanocne, które my dzisiaj jesteśmy, ale to jest również jarmark sieradzki, który jest drugiego, drugą niedzielę września. On wieńczy dożynki, które wszystkie się odbywały na terenie każdej gminy w powiecie sieradzkim. To są naprawdę cudowne imprezy, jest bardzo dobre zainteresowanie, bardzo dobry odbiór mieszkańców miasta Sieradza, e, mieszkańców powiatu i naprawdę to są imprezy, które, ja powiem pani redaktor tak, jak była pandemia i nie było stołów wielkanocnych, to ludzie zaczepiali mnie nieraz na ulicy i pytali się: panie starosto, dlaczego nie ma stołów wielkanocnych albo dlaczego nie ma e, jarmarku powiatowego. Mimo że to był tylko ten jeden rok taki, ale ludziom takich imprez brakowało. I bardzo mnie to cieszy, że potrafimy się bawić i to jest tak naprawdę dla nas wszystkich.
Oczywiście, super. O, miejmy nadzieję, że w przyszłych latach nic nie zakłóci cykliczności tego typu imprez i będziemy wszyscy mogli korzystać z cudownej zabawy. Panu staroście dziękujemy za wykład, za wykład, <laughs> za wykład też na temat tych imprez, za wywiad. Pozostaje mi życzyć zdrowych, spokojnych świąt. Powodzenia życzę.
Dziękuję pani redaktor. Również pani życzę zdrowych, spokojnych i szanownemu państwu również życzę zdrowych, pogodnych, szczęśliwych, wesołych świąt.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy pięknie.
Dziękuję. Dziękuję.
Sieradzki Klub Amazonki, gdzie można uzyskać informacje dotyczące profilaktyki raka piersi.
Drodzy widzowie Siebie, portal jest dzisiaj w Sieradzu.
Jest również Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Sieradzu.
Jest wystawa stołów wielkanocnych.
Pracownicy tej jednostki udzielają porad oraz przekazują wskazówki w zakresie zdrowego żywienia i prowadzą również kampanię E F S A Wybieraj bezpieczną żywność.
Bardzo dużo tutaj się dzieje. No, zrobimy tutaj krótką relację z tego wydarzenia. Nawet zespół muzyczny.
Jak już powiedział pan starosta, podczas dzisiejszej imprezy na scenie wystąpią zespoły i kapele z powiatu sieradzkiego, które reprezentują utwory ludowe i współczesne.
Będzie dużo zdjęć ze stołów, stołów wielkanocnych.
Jako pierwsza kapela, która już jest gotowa do występu, jest to kapela Kumpele Wróbele z Wróblewa, działająca przy Gminnym Ośrodku Kultury we Wróblewie.
Bardzo dużo ludzi. Można sobie kupić tutaj pyszności, jak również ozdoby wielkanocne.
Kapela Kumpele Wróbele powstała w Gminnym Ośrodku Kultury we Wróblewie w dwa tysiące pierwszym roku z inicjatywy ówczesnej pani wójt Barbary Nowackiej.
I tak jak Państwo widzicie,
Na początku grała razem z zespołem piosenki biesiadnej Wróblewianie, lecz z czasem opracowała własny repertuar.
nawet ciężko trochę się tutaj dopchać do tych stołów. Panie pięknie ubrane na zielono, wiosennie, ze swoimi cudownymi wyrobami.
Kapelę tworzą następujące instrumenty: trąbka, puzon, gitara, akordeon, gitara basowa, perkusja i bębenek.
Kochane, z tej strony portal Siewietv T V.
Kapela dużo występuje na różnego rodzaju przeglądach i uroczystościach gminnych, powiatowych i wojewódzkich.
Bardzo proszę, powiedzcie coś o sobie, tak pięknie wyglądacie.
Między innymi na spotkaniach kapel w Szadku oraz na festiwalu piosenki ranczerskiej w Wilkowyjce w Parzęczewie.
Wyglądamy pięknie, jesteśmy koło Gospodyń Wiejskich Leliwianki z Leliwy, gmina Klonowa. Zapraszamy dzisiaj po nasze specjały
W dwa tysiące trzynastym roku
Tak, o,
wielkanocne.
została wyróżniona nagrodą starosty sieradzkiego Dariusza Olejnika.
cudowność, tyle wszystkiego.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Strońskim Festiwalu Kapel Podwórkowych kapela zdobyła pierwsze miejsce.
Mamy tradycyjny pasztet z królika, swojską kiełbaskę, e, piękne wędzone szyneczki.
Przez wszystkie lata
O, proszę
Wszystko, wszystko do
istnienia kapeli,
bardzo,
koszyczka.
przez wszystkie lata istnienia kapela zebrała bardzo dużo dyplomów i nagród.
jak to wszystko pachnie cudownie. Drodzy widzowie, ja chociaż czuję zapach.
Instruktorem muzycznym od momentu, od początku powstania kapeli jest pan Sylwester Kabza.
Naprawdę cudownie.
Zapraszamy.
Rozumiem, że można kupić u Państwa.
Oczywiście zapraszamy
Super.
Raz, dwa, trzy, raz.
wszystkich.
Oj, to będę musiała nabyć.
Jeden, dwa, jeden, dwa. Próba mikrofonu. Jeden, dwa. Jeden, raz.
I tutaj mamy kolejny stół.
Sławek.
Smakowicie wszystko wygląda i panie też pięknie ubrane, kolorowo, kwiatowo.
Raz, dwa, trzy, raz. Stasiek. Raz, raz, jeden,
A stoły się uginają.
A stoły się uginają.
Tadek.
A tutaj, o, bardzo proszę kilka słów. Przyjechała pani, żeby obejrzeć. Czy może pani coś zakupi też?
Y, Już zakupiłam, już zakupiłam wiejską szyneczkę.
Raz, jeden, dwa. Raz, jeden, raz, dwa, raz, raz,
Jestem praktycznie co roku, bo troszkę interesuje mnie i rękodzieło, i to właśnie, co te
Tak, tak.
raz, dwa, raz, jeden,
gospodynie wyprawiają
Tak,
raz, jeden.
y, w kuchni, w kuchni wyprawiają, a potem nam to wszystko tutaj
wyprawiają, dobrze pani powiedziała, wyprawiają.
Raz, dwa, raz.
przedstawiają.
Świetnie, tak.
Raz, próba mikrofonu.
Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego pani życzę.
Raz, dwa, trzy, raz. Raz, dwa, raz. Raz, dwa, raz, dwa, raz.
No i widzicie Państwo, ciężko tutaj dojść do niektórych stołów.
Witam Państwa.
O, bardzo dużo ludzi.
Dzień dobry Państwu. Witamy na stołach wielkanocnych corocznie. Dziękujemy serdecznie za zaproszenie panu staroście. I ten utwór pierwszy będzie właśnie poświęcony dla pana starosty i jego pracowników.
O, i będzie muzyka.
Chcę powitać wszystkie przedstawicieli z gmin, wszystkie panie, które reprezentują stoły wielkanocne, a w szczególności gminę Wróblew, no i także Błaszki i Błaszki, którym ja jestem osobiście, bo ja tak jestem jak ten zawodnik Lewandowski w Barcelonie. Dobrze, rozpoczynamy koncert. Życzymy miłej zabawy, prosimy sobie z nami pośpiewać i posłuchać.
Ciemny raz, a za lasem górka, spodobała mi się sołtysowa córka. Spodobała mi się sołtysowa córka. Będę listy pisał, koperty malował, żeby mi pan sołtys córkę podarował. Żeby mi pan sołtys córkę podarował. Córkę podarował i krowę z cielęciem, żebym się nazywał sołtysowym księciem, żebym się nazywał sołtysowym księciem. Za las, chłopcy, za las, bo za lasem grają, bo mi się za lasem panny podobają, bo mi się za lasem panny spodobają. U mojej teściowej wszystko po francusku, zegarek na ścianie, piesek na łańcuszku, zegarek na ścianie, piesek na łańcuszku, zegarek na ścianie, godziny wskazuje, Na łańcuszku teściowej pilnuje, piesek na łańcuszku teściowej pilnuje. Hej! O nic mi nie chodzi, tylko o tę kozę. Boi się cholera, odchodzić nie może. Boi się cholera, odchodzić nie może. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, kosi się cholera. Sobota, niedziela, kosi się cholera.